No i pękła. Niestety IQ Tour już nie nadaje się do użytku. To jest jeszcze nic. Pokażę Wam kulkę, która naprawdę pękła całkiem zdrowo. Dlaczego kule pękają? Nie ma jednoznacznych badań, dlaczego tak się dzieje, że kula po prostu pęka. Są pewnego rodzaju domysły. Oto kilka z nich. Jeśli przesuszymy kulę, damy jej po prostu tak małą wilgotność, ona będzie sucha jak wiór, to wtedy i odparują z niej te wszystkie plastyfikatory. Jest teoretycznie możliwość, że przez to kula pęka. Kolejną opcją w środku kuli jest rdzeń. Jest on zrobiony z różnego rodzaju materiałów. Tak naprawdę nikt do końca nie wie jakich, ale podobno są tam różnego rodzaju również opiłki metali. No i jeżeli tak, to kula może słabo znosić skrajne temperatury i teoretycznie przez rozszerzanie się metali może się coś takiego powodować, że pęknie. Kolejną teorią, o której ja słyszałem, jest to, że kula była wadliwa pod takim względem, że gdzieś tam w środku był jakiś drobny pęcherzyk powietrza. No i jak wiemy, pęcherzyk powietrza w takiej jednolitej masie może powodować problem. Zdarzają się sytuacje, że na przykład mamy ze 3 kulki w danej torbie i ona sobie leży z rok nieużywana, otwieramy i się okazuje, że na przykład jedna kula jest pęknięta. Jedna kula pęknie sobie po 5 latach, a inna nie pęknie nawet po 10. Nie ma na to reguły. To nie jest jakaś reguła, że kula zawsze pęknie, ale niestety zdarza się.